Witajcie. Kolejna zmiana czasu, czasu i problem, który powraca, czyli przestawić zegarek w samochodzie. Więc wybieramy z radioodtwarzacza czy odtwarzacza M P trzy opcję menu. Na wyświetlaczu szukamy opcji za pomocą strzałek góra, dół. Przechodzimy do opcji, y, Display Adjust. Wchodzimy OK i wyświetla nam się jako pierwszy tryb, w jakim ma nam wyświetlać dwadzieścia cztery czy dwanaście godzin, czyli czy ma być pierwsza godzina czy trzynasta. Strzałką w dół idziemy, mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, potem miesiąc, dzień, godzinę, czyli to, co nas interesuje, czyli cofamy w dół, strzałką w, w prawo zwiększamy, strzałką w lewo, y, zmniejszamy. No i przeskakujemy strzałeczką w dół, tu nie będziemy nic zmieniać, bo minuty zostają bez zmian i w sumie to tyle. Naciskamy OK i proszę bardzo, mamy wszystko już ustawione. Także to by było na tyle. Na razie zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Łapki w, w górę, subskrypcje, jeżeli się podobało. Jeżeli chcecie śledzić kanał, zapraszam. Na razie, hej.